Bełchatów włączył się w obchody Światowego Dnia Rzucania Palenia Tytoniu. 22 listopada przez kilka godzin w Galerii Olimpia na mieszkańców czekali specjaliści, którzy bezpłatnie wykonywali pomiar ciśnienia tętniczego krwi oraz spirometrię, polegającą na mierzeniu objętości i pojemności płuc. Z akcji profilaktycznej, której organizatorem był prezydent Bełchatowa, skorzystało ponad 100 osób.
To badanie dzisiaj spirometryczne, badanie ciśnienia krwi, kolejna oferta dla kontrolowania swojego stanu zdrowia, kolejna oferta przygotowana staraniem samorządu po to, aby każdy chętny mógł tutaj podejść. Takie badanie to jedna z ofert. Tych ofert w ciągu roku przy różnych okazjach próbujemy bełchatowianom, nam wszystkim przedstawić jak najwięcej. Próbujmy z tego korzystać. To jest swoista kontrola, taka poza służbą zdrowia w sensie miejsca, czyli nie szpital, nie przychodnia, ale to miejsce, do którego przychodzimy w innym celu, zakupy, spotkania towarzyskie, a przy okazji możliwość skontrolowania swojego stanu zdrowia, tym razem przy okazji Światowego Dnia Rzucania Palenia, Rzucania Tytoniu.
Specjaliści podkreślają, że spirometria i pomiar ciśnienia tętniczego krwi to badania, które regularnie powinni wykonywać przede wszystkim palacze tytoniu, ale także osoby niepalące. Profilaktyka pozwala bowiem zapobiegać powstaniu schorzeń, a także jest niezwykle pomocna w ich wczesnym wykryciu.
Spirometria to jest badanie pojemności płuc i świadczy o tym, czy pacjent można wykryć przez to POChP, czyli obturacyjną chorobę płuc, astmę, alergię. Lekarze zlecają w różnych sytuacjach to badanie i myślę, że dla palaczy głównie jest to bardzo ważne badanie. Także i mierzenie, pomiar ciśnienia tutaj też jest bardzo ważną sprawą, ponieważ podwyższone ciśnienie jest przeciwwskazaniem.
W akcję profilaktyczną włączyły się także bełchatowskie amazonki, które podkreślają, że tego typu przedsięwzięcia to dobra okazja, aby zachęcić kobiety do dbania o własne zdrowie.
Chcemy właśnie nauczyć kobiety i wpoić im to, żeby chociaż raz w miesiącu 4-5 dni po okresie sobie badały, bo wtedy jest najbardziej łatwowierne wykrycie tego guzka, jeżeli cokolwiek jest tam. Świadomość u ludzi właśnie rośnie, no i dzięki tym akcjom promocyjnym, które miasto robi, właśnie to mamograficzne badania bezpłatne, no to jest naprawdę wspaniała rzecz i myślę, że to jest bardzo dużo i dużo kobiet korzysta z tego, bo niektóra, żeby iść po skierowanie, potem czekać na to badanie, to woli nie iść, prawda? A tu jest okazja i korzystają. I to jest bardzo dobre. Trzeba się badać I korzystać właśnie z tych akcji promocyjnych, które miasto robi, prezydent i w ogóle inne stowarzyszenia, bo to jest naprawdę, naprawdę dobre dla ludzi.
Działania prozdrowotne w Bełchatowie to standard. Każdego roku oferta przygotowana przez miasto jest różnorodna i skierowana do bełchatowian w każdym wieku.
Czasu wolnego po to, aby umówić się na badanie, po to, żeby spotkać się specjalnie z lekarzem specjalistą. Czasem nam po prostu po ludzku brakuje i dlatego staramy się to uzupełnić właśnie taką ofertą akcyjną. Akcyjne badania, akcyjne spotkania z specjalistami w różnym zakresie. Niedawno Dzień Serca, dziś Dzień Rzucania Palenia Tytoniu. To są okazje do tego, żeby przebadać się, żeby za stosunkowo niewielki nakład czasu móc swój organizm, swoje zdrowie poddać malutkiej kontroli, po to, aby być pewnym, że nic złego się nie dzieje. Gdy się coś by działo, z całą pewnością wtedy udajemy się już do specjalisty.
Tylko w tym roku podczas różnorodnych akcji profilaktycznych organizowanych przez prezydenta Bełchatowa specjaliści przeprowadzili ponad 5,5 tysiąca bezpłatnych badań i szczepień, a także udzielili porad i konsultacji.